행복하지 않아서 난 행복해. 끝내지 못한 일이 너무 많으니까 부족하긴 해도 that's okay. One day, one day 조금씩 다가서게 될 테니까. I'm happy because.
Tak.
Zaczynamy kolejną podróż. Gdzie teraz ruszamy, Lili?
Do Polski.
Tak. Tydzień spędzamy u rodziny. Odwiedzamy babcię i dziadziów.
Tak.
Później jedziemy na tydzień do Zakopanego.
Tak.
A na 3 dni jedziemy do naszych znajomych na Słowację, tak?
Tak.
Pamiętasz kolegę Dominika i Kubę?
Tak.
Tak, oni kiedyś mieszkali też w Anglii, ale się już przeprowadzili.
Tak. Ale gdzie?
Na Słowację, kochanie, nie pamiętasz?
Dwudziestoparoletniego, 26-letniego Stanisława Żółkiewskiego z Europą Zachodnią.
Tu jest ten misiek.
Być może to nie jest
Dosyć animowanej przez Polskę, ale wówczas traciłby popularność wśród szlachty.
Kasperku, zobacz, twój Kubuś kieruje. O, patrz, nie wiem, czy policja nie jedzie, patrz, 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 patrz.
Zwalczanie
Ona.
Panie ma kamerę. <laughs>
Lili, dojeżdżamy już?
Tak.
Tak. Już zatankowaliśmy.
A ja
Tak, Lili się wzięła sobie tabletę i ogląda stare zdjęcia. A tutaj mamy zamek. Tato, pamiętasz, co to jest za zamek dokładnie?
Zamek Dover.
W Dover, ale coś więcej wiesz, czy nie?
Popatrzę. Popatrzę.
Nie, ale kiedyś przyjedziemy.
Kiedyś przyjedziemy, to zobaczymy dokładnie ten zamek.
Patrzę.
Zobacz, Lili, już widać statki jakieś, widzisz?
Tak. Tak.
Tak?
Lili, co mamy? Pierwszą kontrolę?
Tak.
Tak, to jest
Na bramkach stoimy.
Tak. Ja nie.
27. Ciekawe, czy zdążymy tego, Kasperku.
I mam funny hair.
A Lila coś tutaj jakieś pierdółki śmieszne robi sobie, co?
Ja tak robię mi face.
A face sobie robisz. <laughs>
Robisz mi?
A my już jesteśmy po wszystkich odprawach.
Tak.
O 16 mamy.
Jedziemy na nasz prom o 16 mamy.
Tak.
Szukamy 35.
I szukamy, jak tata mówi, 35.
Lane 35.
Po 400 yardach proszę skręcić w
Bye.
Już jesteśmy.
lewo. Uwaga, prom.
Yeah. Ja tutaj.
Nasz prom już stoi. Tam z przodu, Lilusiu, zobacz. Widzisz?
Jaki błąd.
Uuu. Mama
Po 100 yardach
Możemy.
się bierze zapakowanie jedzonka na prom.
proszę skręcić w prawo.
A jak ty wyłączę?
Tutaj stoi 2.
Dover, yeah, będziemy iść na Dover.
A świnka Pepa idzie z nami na prom?
Tak? I jeszcze
Nie, jeden misiu mamusia mówiła, który wybierasz świnkę Pepę, tak?
ja lubiłam.
Okej, jesteś gotowa?
Tak.
Teraz będziemy ile płynąć? 2 godzinki promem.
Nie. Tak, no jedziemy dzisiaj do Polski.
Tak, a później długa trasa autkiem.
Wow.
Ile to ta obstawia, że będziemy dzisiaj jechać?
Nie wiem. Pokazuje na...
Dwa.
Patrzmy. Pokazuje nam na 9:25, czyli 10:25 polskiego czasu to będzie. Tak? Dobrze mówię?
No to troszkę będziemy jechać.
10:30. Jak dobrze nam pójdzie, no to na śniadanie zajedziemy na spokojnie.
Na późne śniadanie chyba tata, co? 10:00?
Nie, będziemy pijać dwie paki, to zajedziemy na wcześniej śniadanie.
<laughs> Tata tak mówi, że będziemy tak szybko jechać?
Na zwiedzanie.
<laughs> A ty lubisz taką szybką jazdę z tatusiem? Tak, bo powiedz, z tatą zawsze się bezpiecznie jeździ, no nie?
Nie musimy, mówisz?
Nie musimy. Tak, to tak. A nie musimy, tak?
No już nie, no już nie potrzeba.
Wjeżdżamy.
Gdzie są mama?
Tak.
Po 200 yardach proszę skręcić w lewo i potem opuścić
Gdzie są mama?
Nie trzeba tata już tej karty.
rondo na pierwszym wyjeździe.
I wjeżdżamy, ogień.
Dover 2.
O nie, ktoś ma niezapięte pasy.
Ciekawe kto?
Jeśli
Chyba
Chyba
można,
wszyscy. <laughs>
wszyscy.
proszę
<laughs>
Wszyscy nie mają zapięte pas.
Bo tutaj już tak nie trzeba, jedziemy bardzo powolutku.
Tak.
I już jesteśmy na promie. Teraz musimy tylko zaparkować.
A ja będę mieć bohater.
Dobra.
Proszę podążać za strzałką na ekranie i potem skręcić w lewo.
Zaparkujemy i uciekamy. Uuu.
Już nie musimy jechać.
Okej, let's go.
Yeah.
Gdzie ty jesteś, kochanie? Tu, a tu to gdzie to jest to tu? Na statku, zobacz, obok stoi DFDS, drugi prom. Zaraz będziemy odpływał. My jesteśmy na swoim promie, zaraz odpływamy. Płyniemy z Dover do Dunkierki. Masz tu plac zabaw? Lubisz się tu bawić? A gdzie jest Kacperek? Hej, Kacper! Łobuzie!
Szybko, dawaj. 2 godziny, 2 godziny będziemy płynąć. Będzie intensywna zabawa. Hej, no zjeżdżaj, dawaj. Uhu. Piąteczkę. Dawaj piąteczkę tatusiowi. Ła, jaka piątka. I odpływamy. Zostawiamy port w tyle. Odpływamy z Wielkiej Brytanii. Liluś. Hej, chodź do mnie. Zobacz, płyniemy, kochanie. Zobacz, odpływamy. Zobacz, tutaj odpływamy.
Tak, ja już widziałam.
Już widziałeś, że odpływamy? <laughs> Super.
Tak.
A co ty masz na podkoszulku? Syrenkę? Syrenkę? Cio? Co masz na podkoszulku, pytam. Cio.
I królowe.
I królowe jakieś? Króle i królowe, księżny i same damy. Odpływamy. Dobra, tata wraca do stolika, to mamy. Kochani, nie wolno schodzić do aut.
Lili, robimy przerwę na jedzonko.
Tak. Muszę mieć
A Kacperek zapomniał swojego telefoniku i płacze nam tutaj.
No ale biedny chłopczyk.
O, zjedz sobie też.
Wiem sobie. Idę.
Gdzie idziesz?
Uuu. A co to za ślicznotka tutaj taka siedzi? <laughs> Lili, a co, my dalej jemy?
Mama nagrywa.
Co teraz masz, serek? A kto się dołączył do jedzonka? Kacper.
Ja i Kubuś.
A tata?
Tata?
Już zjadł?
Ja i Kubuś.
Tata już za swoją bułkę.
Kubuś?
Cześć, jestem Kubuś.
A co ten Kubuś tutaj robi?
No ja jestem lektorem Kubusia.
O nie, tata, bo się wydajesz na Lili kanale. A Lili ma swoją świnkę Pepe.
Oddawaj mi Pepę. Oddawaj mi Pepę. Oddawaj Pepę.
Moja!
Daj, tata będzie Pepą.
Ja chcę być Kubusiem.
Kubuś jest tylko jeden. Zobaczymy, co tu się dzisiaj dzieje na statku. O, spotykamy Lilusię. Cześć Liluś, co robisz?
Ja tak.
Jesz?
Teraz ja.
Co jesz?
Jak tak?
Grasz? Mogę zobaczyć?
Tak?
Okej, już idę do ciebie.
Ja chcę zobaczyć. Kubuś, czekaj na mnie.
<laughs> Ej, co tutaj grasz?
To nie krzycz, Kacper.
On tak.
Hej Pepa.
Hej.
Kacper?
Pepa śpi czy co? Śpi z otwartymi oczami?
Nie jest już tego.
Nie?
Nie, nie śpi.
Dlatego ja gram.
Dawaj gryza. Miam, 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 miam. W co grasz, kochanie?
Taką rzecz, że ja nie pamiętam.
Nie pamiętasz? O nie.
To jest tata, to są gry dla dzieci. Takie tablety.
Są gry dla dzieci.
A czy możesz grać? Możesz grać ze mną.
Pepą. Z Pepą.
Tak, możesz grać ze mną.
No dobra, to posuńcie się troszkę, zagram z wami.
Okej.
Super. Mamy miejsce, ja, ty, Pepa, ty i ja.
Ja też ja robię to.
A mogę ja? Poczekaj, spróbuję.
Tak.
Chyba mi nie wychodzi troszkę. O, i Kacperuś się dołączył do nas.
Ej!
To będzie łatwiej dla ciebie.
To będzie łatwe? Nie wiem, czy to takie łatwe.
Tak to musisz tak.
Ej, Kacper!
Patrz w tym tak.
Ja? Może twoja kolej.
Moja kolej, poczekaj, spróbuję troszkę ja.
Tak. Tak.
Moje łapki chyba nie mają dotyku takiego dobrego, żeby bawić się telefonikiem lub tabletem, wiesz?
Chcę tu.
Chodź, żabko, szukamy dalej naszego skarbu, szybciutko.
Znaleźliśmy dwa i idziemy dwa.
Tak, szybciutko, Lilisia już znalazła, szybciutko, zobacz.
Ja dalej idę.
No, Lilisia już ma.
O, tutaj nie wiedziałem. O, to jest the mermaid.
Okej. A, mermaid jest, okej. Trzeba zeskanować, uwaga. Jest, działa.
A tu jest sam.
Poczekaj.
Pokaż mi, pokaż mi.
Poczekaj, tatuś musi tak o, z daleka. Dobrze.
To jest sam.
Chyba trzeba telefonikiem wcisnąć, tak?
To jest dalej sam.
Poczekaj. Przytrzymaj, kochanie, to. Trzymaj.
Ja chciałam.
Poczekaj, tatuś weźmie. Co to było? A, klucz chyba. Aha. Nie, klucz nie. Co trzeba było zrobić tutaj?
Pokazuję sam cały czas.
Żółw. Mamy żółwia, okej.
To jest mermaid. To chyba jest mermaid. O, z tym możemy sobie zrobić zdjęcie. To musi być mermaid.
Widzieliśmy na żółwie zdjęcie z żółwiem? <laughs>
Chcesz mieć z żółwiem zdjęcie?
Zapisz. Zapisano.
A teraz ze mnie. Ze mną.
Poczekaj, kochanie. Poczekaj.
Jestem
Poczekaj, sprawdźmy teraz.
ptakiem. Jestem ptakiem.
No dalej to pokazuję. Poczekaj, co to trzeba było zrobić?
Nie pamiętam. Hunt, hunt, hunt.
Hand? No, tato wciskał chyba hand już.
Hunt.
Poczekaj, kochanie.
Hunt, click.
Nie, nie da się, nie da rady wcisnąć ten hand.
A tutaj możemy zrobić zdjęcie.
Poczekaj.
Jestem z ptakiem. No to ja
O nie, kochanie, tato wciska.
jestem z ptakiem to.
Okej, mamy ją, tak?
Clue, Stella. To nie jest Stella?
To jest tu. Tak, to jest Stella.
To się mi się wydaje, że to była Stella.
To nie jest to.
Clue.
To było to.
Clue.
To jest to. Patrz.
Okej. Do tyłu, teraz bierzemy. Ale żółw pokazuje. Czekaj, jak tego żółwia zabrać z powrotem?
Musisz chyba, może chyba musisz,
Teraz chyba. Nie, no nie pokazuję.
chyba musisz włączyć tam. Ale znaleźliśmy Stellę.
Znaleźliśmy Stellę, okej, idziemy dalej. Chodźcie. Szukamy kolejnych naklejek. Ile mamy? Tatuś zaraz sprawdzi.
Ale najpierw musimy pokazać Lili Stellę, no bo ona nie zobaczy.
No to idziemy pokazać tę Stellę. Mamy ściągniętą aplikację. Jest Stella.
Pepą!
Chodź, jest Stella. Tatuś ci pokaże Stellę, chodź.
Ja nie jestem Pepą!
Chodź, Pepa, chodź, Pepa, chodź.
Nie jestem!
Uwaga, Pepa.
Ja? Patrz na.
A to jest...
Paula! Lili.
Widzisz? Zobacz. Stella jest.
Pokaż. I Stella.
Okej, idziemy dalej. Szukamy kolejnej.
Pokaż mi na dole!
Ale będziemy mieć klucz, kawałek nowego klucza, czy nie?
Pokaż mi na dole! O, no tak.
O, jest kawałek nowego klucza, okej.
Nie idę.
Kasperku, weź go przesuń na dół, chodź, żabciu, chodź. Przesuń na dół ten klucz, bo tatuś nie może, bo tatuś jedną rączką nagrywa. Nie, nie, o tu, tu jest kawałek klucza, zobacz. A nie, co by nam to dało? Puść, puść, tatuś zobaczy.
No też powrotem.
Nie, chyba mamy.
Mamy.
Nie, nie można przesunąć, okej, mamy kawałek nowego klucza. Jest Lilusia, wołaj ją, szybciutko. Okej, szybko idziemy szukać kolejnej, dawaj.
Nie! Może być blisko.
Idziemy szukać kolejnej.
A ty Ja się Pepą!
No to dobra.
Lili?
Chodź, Pepo, i szukamy kolejnej, zapraszam. Idziemy prosto, szybko. Szukać kolejnej, dawać. Tata widzi. No tu jest kolejne. <laughs> Sorry. Hej, no nie widzicie? No gdzie jest kolejne?
O, tutaj!
A tu jest kolejne, okej, dobra.
Nie wiem, co to jest.
Okej, zejdź jabłko. Uważaj.
Ja cię popatrzę.
Musimy zeskanować po kolejny ten.
Ja cię popatrzę.
Bo musimy to koło umieścić tu.
Widzisz, nisko jest.
Tak.
Widzisz, dla ciebie. Perfekt dla ciebie.
Więc musimy tak umieścić i zeskanować kolejną postać.
Tak.
Powiedz, jest bardzo ciężko, bo statek płynie i powiedz, na falach się rusza, tak? I jeszcze ktoś mnie dodatkowo tu rusza.
Tak.
Ten ktoś chyba się nazywa Lilusia.
Ja.
No właśnie.
A czy to jest Lili?
<laughs> Powiedz, jeszcze nam ludzie przechodzą.
Nie wiem, jak się nazywa.
Jest, mamy.
Pokaż.
Mamy, jest.
Fajne!
Jakiś konik morski, tylko że w wersji żeńskiej. <laughs> Okej.
Ziwi!
Ziwi? Tak się nazywa, Ziwi.
Ziwi! Ziwi!
Wciśnij, kochanie, tą strzałkę do tyłu, tą u góry, tą górną.
I mogę zrobić sobie zdjęcie z ptakiem.
Okej, poczekaj.
Ja będę pierwsza na...
Ziwi, poczekajcie, łobuzy, tatoś teraz robi. Niech tatoś na kolana weźmie.
A potem na zdjęciu.
Nie, brakuje nam jednego. Tego jednego, który jest na placu zabaw. Wiecie?
Ja zrobię ten.
Ziwi, okej.
I zrobię.
Strzałkę. Strzałkę. Okej, mamy kawałek klucza. No. Czekaj.
Ja zrobię tata ostatni, dobrze?
A tu u góry. Jest, tatoś trafił. Jest, już chodź, kochanie. Tam kolejna została ten.
A ja zrobię ostatnią.
No to dawaj, chodź. Ale musimy skanować. Chodź, Kasperek będzie skanował. A gdzie masz Pepę?
A tak.
U mamy? Zapraszam, idziemy zrobić skan.
A boli mnie już.
Chodź, pomożemy Kasperkowi, chodź.
No bo to jest troszeczkę trudno, tak?
Mama, trzymaj Kubusia. Dawaj, idziemy. Go!
Kubuś chciał sobie troszeczkę pospać, to on poszedł.
Poszedł tam?
Tak, pospać.
Dawaj szybko, Kubusia. Musisz tam wejść, zrobić ten. Musimy zeskanować nowy kod. Chodź, Lilusiu, chodź. Pokaż. Tata ci wciśnie, uwaga. Pokaż. Tata wciśnie. Brakuje nam jednej postaci. Mianowicie tego pana. Scan for the new code. O. I pamiętaj, że to kółeczko musisz utrzymać w tamtym kółeczku. Dawaj, i uciekaj, skanować.
Ja muszę też tak.
Idziesz z Kasperkiem? Idziesz z Kasperkiem? No to go. Dajesz radę? Idź, idź Kasperkowi pomóż zeskanować kod, kochanie. Wow, wow. <laughs> Płyniemy, kochanie.
Wow. Wow.
Widać już wybrzeże Francji. Tak, tam już Francję widać, kochanie. Kasperek nam skanuje. Masz, kochanie, zeskanowałeś? Jak się nazywa? Alakazam. Super. Pokaż Lilusi, Kasperku, pokaż Lilusi Alakazama.
Ale
Alakazamie. <laughs> Wszystkie zdobyte?
my idziemy na
Wszystkie zdobyliśmy? Jest,
Jest trzy.
mamy pełny klucz.
Treasure chest.
Treasure chest. Now your way back to the Pirate Island play.
Okej, widzisz? Czyli musisz wrócić, żeby powiedz na Pirate Island to play. Czyli tutaj. A tu niepotrzebnie są kapciuszki, niepotrzebne są. Tatuś zabiera tam pod nasz stoliczek, okej?
Ja będę grać gdzieś indziej.
Gra gdzieś indziej? <laughs>
Tak.
Łobuzy! I co? Już jedziemy?
Tak.
Dobra, trzymaj tata, ja szybko tam pójdę zobaczyć ten. No weź to. Ja szybko tam skoczę.
Cześć.
Lili, znowu jedzonko?
Aha.
Dopiero na statku jadłaś. My już jesteśmy w autku i będziemy powoli wyjeżdżać, już otwierają.
Ale
No nie, tata?
ja do Polski.
Tak. A przez jakie kraje będziemy jechać? Tata, powiesz nam?
Słucham?
Przez jakie kraje będziemy jechać?
Jedziemy teraz, jesteśmy we Francji. Później Belgia, Holandia, Niemcy, Polska.
Tak. O której mniej więcej będziemy?
Tata ustawił na Berlin, już jechali A2, do Berlinu mamy 612 mil. A, czekaj, zmienimy na kilometry w ogóle.
Proszę, myszko. Tata wcześniej mówił chyba tak coś koło 10, no nie?
Pojazd, ustawienia,
Okej.
tata i czas, jednostki,
Będziemy pokazywać trasę Lilusiu, jak nasza przebiega.
odległość.
Do Polski.
Do Polski. Cieszysz się, że jedziesz?
Tak.
A kogo chcesz zobaczyć?
Ja jestem Adasia i Jolówkie.
Wszystkich w Polsce, no nie? Bo stęskniliśmy się.
Jestem Adasia i Jolówkie i babci Kosi i babci i dziadzi Lasy.
Rysiu, Jasiu, wszystkich, tak.
Mam dwa! Mam dwa! Dada!
Masz dwie. Wytrzyj się dwoma, no.
Okej.
Bo Lilusia z Kasperkiem się stęsknili. Nie byliśmy 8 miesięcy w Polsce.
Okay.
Nauczył mnie czas.
To są przyszłe dni.
Wciąż mam.
Chyba nic. Nie poddam się, nie łapę mi.
Mamy godzinę prawie 8 rano. Już jesteśmy dawno w Polsce.
Tak. A ja.
Tak. Lila, tak, Lila jest w kitelce, a dopiero oczy otworzyła.
Tak.
Ładnie dzisiaj spała w nocy.
Tak.
A granicę polską przekroczyliśmy, która była, tata?
Czwarta rano na polski czas.
Czwarta na polski czas, no. Ale nic nie nagrywaliśmy, bo było bardzo ciemno. Poza tym mama spała <laughs> prawie całą drogę.
Cały czas padało.
I cały czas padało. Teraz najmniej chyba pada, ale całą drogę nam pada. We Francji, Belgii, Holandii, no nie? Nie, chociaż we Francji chyba nie padało. Ale Belgia, Holandia padało. Niemcy też padało. Niemcy to ja całe przespałam. Jedynie tata nie spał. Jak się, tata, czujesz po takiej drodze? <laughs> Zmęczony. Ile jeszcze mamy?
284.
A ja czuję się.
No, jeszcze ze trzy. Jeszcze ze 3 godzinki drogi. Jak się ty czujesz?
Jezu, jak ja to czuję.
No nie wiem. Powiedz nam, jak się czujesz. Wyspałaś się?
Tak.
Masz dużo siły teraz? No to super. Tak, przekroczyliśmy w polską granicę, to zatrzymaliśmy się na stacji i Lilusia sobie kupiła taką kolorowankę.
A weź B, U, C, K, S.
No nie?
Tak.
Pokaż z przodu.
B, U, C, S.
O trzech świnkach.
C, K, S.
Tylko mi pomożecie, żeby ja nie ślad nie zrobiła.
No aha, no mamy.
No, to są kropki i woda i tu jest.
B, U, C, K.
No. Cześć, mamusiu.
Taką mamę to też byś była tak
Cześć! Kto to jest, Lili?
Mam wielkolu tutaj.
Cześć! <laughs>
아직 행복하지 않아서 난 행복해. 끝내지 못한 일이 너무 많으니까 부족하긴 해도 that's okay. One day, one day 조금씩 다가서게 될 테니까. I'm happy because.